Witam Was, kolejna maszyna Manitou 840 137, a więc 137 koni, 4 tony udźwigu, 8370 masy własnej w tej maszynie. Także jest to potężna maszyna. 2014 rok. Chodzi bardzo dobrze, sprawdzona tutaj u nas na placu przy pracy. Co tu mamy? Jest klimatyzacja. Jazda oczywiście jest w joysticku przód tył, tu jest teleskop, tu jest trzecia sekcja, tu są biegi, bo to jest power shift skrzynia, tutaj ustawienia napędu, tutaj tabliczka, gdzie wszystkie informacje. Co tu jeszcze jest? Zaraz pokażę Wam z zewnątrz. Tak się prezentuje w środku, a więc całkiem ładny fotel. Niezniszczona. Tam jest jeszcze oświetlenie, wycieraczki. Tu są również przyciski hydraulika do przyczepy. Opony ma przemysłowe Vredestein Traxion 500 na 24 na 70. I tak ona wygląda. Co tu jeszcze mamy? Centralne smarowanie Lincolna. I działa ono, się kręci, także to jest bardzo ważne. Zaczep hak hydrauliczny opuszczany. Wyjścia hydrauliczne do wywrotu i hamulce. Jest to solidna, mocna ładowarka Manitou. Jest tu niepospawane. Pracuje ładnie. Moc ma. Aha, no i teleskop 8 metrów. Nie wiem, czy mówiłem. 8 metrów teleskop tutaj mamy. Także zapraszam do oglądania. Takie są dwie, właśnie przyjechały, także jeszcze jedna będzie zaraz ogłoszona. Zapraszam do oglądania, do testowania, do zakupu. Tam na teleskopie, jak widzicie, mamy również centralne smarowanie. O, tutaj jest na teleskopie centralne. Także jest on dzięki temu niewybity.
Zapraszam na plac, mamy duży wybór teleskopówek w ofercie, stale jest tam z 20 sztuk. No i do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.